Płacz Nataszy Urbańskiej w The Voice Kids. Fani zmartwieni, co się stało. Natasza Urbańska przeżyła wzruszający moment podczas nagrania programu The Voice Kids. W trakcie jednego z występów gwiazda wspomniała emocje związane z teatralnym występem sprzed lat, gdy jej córka, Kalina, niespodziewanie pojawiła się na widowni. To niezwykłe, jak młoda dziewczyna podziela pasję matki do muzyki. Urbańska, poza swoją karierą muzyczną i rolą w jury, poświęca dużo uwagi swojej rodzinie, a szczególnie relacji z córką. Wspomnienia z teatru, gdzie Kalina po raz pierwszy zobaczyła matkę na scenie, wzbudziły w niej silne emocje, które trudno było powstrzymać. Moment, gdy czteroletnia Kalina zaczęła klaskać, widząc mamę na scenie, był dla Urbańskiej niezwykle wzruszający. Mówiąc o tym doświadczeniu, piosenkarka nie mogła powstrzymać łez. To jedno z wielu niezapomnianych chwil, które dzielą matkę i córkę, wypełnione miłością i dumą. Tego dnia, gdy Kalina pojawiła się w teatrze, aby zobaczyć matkę na scenie, było to dla Nataszy nie tylko chwilą dumy, ale także momentem, który na zawsze zapadł jej w pamięć. Widok małej Kaliny, jak entuzjastycznie klaskała i oklaskiwała jej występ, sprawił, że serce Nataszy rozpłakało się ze wzruszenia. To wyjątkowe doświadczenie przypomniało jej, jak ważne jest współdzielenie z córką pasji i radości z życia. W tych chwilach Natasza czuła, że jest więcej niż tylko piosenkarką czy jurorką, jest przede wszystkim matką, która dzieli się swoją miłością i talentem ze swoim ukochanym dzieckiem. Od tamtej chwili Natasza Urbańska jeszcze bardziej doceniała każdy moment spędzony z Kaliną oraz możliwość dzielenia się z nią swoimi sukcesami i pasjami. To, że córka miała okazję być częścią jej życia artystycznego, dodawało Nataszy nie tylko motywacji, ale także głębszego sensu i radości w wykonywaniu swojej pracy. Dzięki Kalinie doświadczała niezwykłego rodzicielskiego spełnienia, które przekraczało granice samej kariery muzycznej. Każda łza wzruszenia była dla niej potwierdzeniem, że więzi rodzinne są najcenniejszym skarbem, który przetrwa wszystkie burze życiowe.